Chryste, Twój Duch pośród nas jest odwiecznym źródłem wody żywej. Chryste, Twój Duch pośród nas jest odwiecznym źródłem wody żywej. Miłością napełnij mnie, Boże, bym kochał i przebaczał. Witajcie, bracia i siostry w Jezusie Chrystusie. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Bracia i siostry, z miłością w sercu módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wszechmogący Ojcze, który jesteś w niebie, już z rana wznoszę me serce do Ciebie. Dobry Boże, zawierzam Tobie cały dzisiejszy dzień i wszystko, co mnie dziś spotka. Sukcesy pragnę z radością przyjąć, a porażki i trudności cierpliwie znieść. Wszystko dla Twojej chwały. Pomóż mi, dobry Ojcze, w dniu dzisiejszym jak najwięcej dobra uczynić i do Ciebie się jeszcze bardziej zbliżyć. Dobry Ojcze, błogosław mi i wszystkim, których dziś postawisz na mojej drodze. Amen. Bracie, siostro, niech Twoje serce znajdzie pociechę w Bogu. Niech Bóg chroni Ciebie i Twoją rodzinę. Niech wiara Twoja nie ustaje. Zostań z Bogiem, z miłosiernym Jezusem i Duchem Świętym. Serce miej miłością wypełnione. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Niech Ci Bóg wynagrodzi Twoje dobre serce. Niech miłość Jezusa prowadzi nas przez życie. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże. Gwiazdo morza głębokiego, Matko Boga Najwyższego, Panienko, bądź pozdrowiona. Odpędź od nas, co jest złego, daj chcieć i mieć, co dobrego.
Niechaj Cię Syn Twój wysłucha, ku nam grzesznym skłoni ucha, Panno we wszem osobliwa, skromna, cicha i cierpliwa, uproś nasze wszystkie winy, uczyń z grzesznych Boże syny. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.